Ja.
Zawodnik Ruchu Chorzów.
Dumy Śląska.
Legendy bez końca.
Przyrzekam.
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 Pracować.
Bez wytchnienia.
Na każdym treningu.
Być coraz lepszym.
Dla dobra drużyny.
Drużyny.
Walczyć z zaangażowaniem.
Do samego końca.
W każdym meczu.
Z każdym przeciwnikiem.
Dawać z siebie wszystko.
Strzelać jak najwięcej bramek.
Jak najmniej tracić.
Pamiętać, że drużyna jest najważniejsza.
Jeden za wszystkich.
Wszyscy za jednego.
Zaczynamy nowy rozdział.
Zaczynamy nowy rozdział.
Zaczynamy nowy rozdział.
Dołącz do nas.
Wszyscy w ruchu.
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 Wszyscy w ruchu.